Cześć, witam Was w dzisiejszym materiale, tym razem ostatni raz z mieszkania wynajmowanego. Tak właściwie to jutro, nie jutro, dzisiaj mamy oddać klucze. No i uznałem, że tak na szybko jeszcze pokażę, jak to mieszkanie wyglądało. Dobra, szybka zmiana kamery, jesteśmy w korytarzu. No i od razu tutaj miejsce trochę niewykorzystane, może przewidziane na jakąś, nie wiem, szafę czy coś. Generalnie tutaj zawsze był taki składzik z różnymi rzeczami, które się rzadko używało. Tutaj łazienka, jeszcze nasz ręczniczek do zabrania, ale zasadniczo już szafka pusta. Na dole również pusta. Tutaj jeszcze nasze rzeczy do sprzątania. No i to rozwiązanie, które mi tutaj nie za bardzo odpowiadało, czyli wanna. Ja jednak jestem zwolennikiem mycia się pod prysznicem. No i też pralka, która pracowała dosyć głośno, ale dobrze, że była. Tutaj szafeczka na buty opróżniona. No i idąc dalej mamy aneks kuchenny, okap, płyta indukcyjna. Tutaj są jeszcze nasze rzeczy do zabrania. Na stole trochę drobniaków, 6 krzesełek, kanapa do jakiegoś tam awaryjnego przespania się. Może nie jakoś super wygodna, ale no mówię, na sytuacje awaryjne jak najbardziej się nadawała. Tutaj następna szafeczka opróżniona, listwa jeszcze jest nasza do zabrania, telewizor zostaje. No i też do zabrania jest jeszcze drukareczka. Myślę, że ją razem z tymi wszystkimi rzeczami, które tutaj leżą, zabiorę teraz jadąc. I sypialnia, tutaj łóżko. Firanek nie ma, bo wisiały nasze. Tutaj wielka szafa. Naprawdę bardzo dużo rzeczy dało się tutaj wepchnąć. Lustro. No i tutaj część z półkami. Jest jeszcze suszarka. No i w sumie tyle. Także mieszkanie no może niezbyt duże, ale na pewno bardzo przyjemnie się tutaj mieszka. Dobra, nie przynudzam więcej. Jest za 10 pierwsza. Naprawdę?
No dobra, to kończę i jadę się chwilę przespać, bo jutro od rana dalej zadania do wykonania. Z dziećmi troszkę tutaj brakowało dodatkowego pokoju dla dzieci, no ale jakoś tam daliśmy sobie radę przez ten ostatni rok i nikt chyba bardzo nie narzekał. Także jeszcze tutaj dużymi plusami tego mieszkania jest na pewno garaż podziemny. Odpadło w zimę wszystkie problemy związane ze skrobaniem szyb, z rzucaniem śniegu z samochodu. Po prostu samochód był zawsze gotowy do jazdy. Nie było też opcji takiej, żeby ktoś zaparkował na nie swoim miejscu, no bo trzeba mieć pilota do bramy, żeby wjechać i wyjechać. No i raczej tutaj nikt nie wjeżdżał pod budynek, tylko po to, żeby sobie zaparkować. No i też duży kolejny plus to jest lokalizacja. W samym budynku znajduje się aktualnie jeden sklep, czynny 7 dni w tygodniu. Na wiosnę przez chwilę były dwa sklepy, ale powiedzmy, że jeden się zamknął i do tej pory nie otworzył. Chociaż cały czas jest informacja, że wkrótce wracamy. No i też blisko do przedszkola, co również nie jest bez znaczenia, przynajmniej dla mnie. No, ale aktualnie będzie troszkę dalej.
Przepraszam.
Tak, żona się tłucze.
Karami.
No nic, czekamy teraz na właściciela, powinien być wkrótce. No i będziemy oddawać klucze, oddawać mieszkanie, no i jedziemy do siebie. No już, wszystko rozliczone, klucze oddane, także mieszkanie wróciło do właściciela. Za chwilę pewnie znowu pojawi się na rynku jako dostępne do wynajęcia. Jeszcze taka, no, ciekawostka, nie ciekawostka. Przez cały czas, jak tam mieszkaliśmy, parkowałem na swoim miejscu parkingowym, które było niestety, ale po przeciwnej stronie parkingu. Dzisiaj zaparkowałem przy wejściu do klatki na 10 minut, nie dłużej, bo mniej więcej tyle nam tam zeszło. Po to, żeby tych ostatnich rzeczy też nie targać przez cały parking, tylko wrzucić od razu właściwie od razu po wyjściu z windy. No i od razu pojawiła się informacja, że blokuje przejazd. Jakaś sfrustrowana sąsiadka zostawiła taką miłą wiadomość wypisaną szminką na szybie. No, w sumie dobrze, że nie gwoździem na masce, ale no naprawdę no, troszkę rozsądku. Dobra, kończę na dzisiaj. Tyle. Trzymajcie się. Cześć.